Cześć, witam Was w kolejnym odcinku prezentacji e, wagonów pasażerskich obcych zarządów. E, Dzisiaj trzeci odcinek i trzecia litera alfabetu, litera C, a C jak e, Czechy. W przypadku kolei czeskich, jak widzicie, tych wagonów mam naprawdę bardzo dużo. Nawet wiedziałem, że ich sporo jest, ale nie spodziewałem się, że aż tyle. Wydawało mi się, że może najwięcej będę miał wagonów niemieckich, a tu może się okazać, że jednak innych. Ile tu jest sztuk? jedenaście, piętnaście, równo dwadzieścia sztuk wagonów. Sporo. Przystąpię teraz do pokazania Wam tych wagonów i powiedzenia chociaż paru słów, nie o typach, po prostu tylko tyle, co wiem. Jeśli nagadam, nagadam głupot, to <laughs> przepraszam, w razie czego mnie sprostujecie. W każdym bądź razie od razu przyznaję, że specjalnie dużej wiedzy o typach wagonów nie mam, o ich historii absolutnie nic. Kupowałem wagony do składów polskich bądź składów obcych, które jeździły przez Polskę, a często też pod wpływem impulsu, bo była okazja albo nawet dlatego, że wagon mi się podobał. Tym razem, tak jak poprzednio, też omówię je w kolejności alfabetycznej, jeśli chodzi o e, producentów, więc rozpocznę od litery A. Tu już sobie przesunę tą grupkę, skieruję kamerę tu w dół. Już jest zablokowana. Jak widzicie, parę wagonów jest. Zacznę od samej góry. To jest wagon, co właśnie ktoś mi namówił. Wagon w takim opakowaniu tutaj pojedynczym, zastępczym, znowu pochodzi z zestawu czterech sztuk. Firma acme, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, opowiadałem o firmie L S Models. Firma acme również charakteryzuje się tym, że lubi zestawać, wydawać zestawy składów dedykowanych czy pochodzących z konkretnego pociągu. Znamy takie polskie, to jest Polonia, Chrobry czy, czy Wawel.
Ale wiemy też, że i w przypadku innych zarządów firma acme to robi, czy to właśnie Niemiec, Austrii, Włoch, Czech. Akurat Czesi mają to szczęście, czy może są na tyle zapobiegliwi, staranni i skuteczni, że w ich barwach, w ich malowaniach firma acme wydaje naprawdę mnóstwo taboru, ciągle to nowego, opracowuje nowe formy dla lokomotyw, dla wagonów i co roku mogą się cieszyć naprawdę pięknymi modelami, czego nie można powiedzieć o naszym tutaj kąciku. My w barwach P K P od acme od trzech czterech lat nie dostaliśmy absolutnie nic. Były zapowiedzi, ale nie zostały zrealizowane. Narzekam na to i wspominam przy każdej okazji, przy każdej okazji też wytykając tak naprawdę to zaniedbanie nie tyle firmie acme, co naszemu rynkowi tutaj modelarskiemu, który to powinien się postarać zabiegać, lobbować u firmy acme, inaczej wprost dogadać się o wydanie tych wagonów i je dystrybuować. Zresztą tak było wcześniej, tak działała firma Dream. E, dobra. Ten właśnie wagon pochodzi z e, zestawu E C Praha. Zestaw, który jeździł przez Polskę. W zasadzie można by powiedzieć, że przydałby mi się cały e, zestaw, ale ten zestaw parę złotych kosztuje. Ja ciśnienia e, nigdy nie miałem, żeby go w komplecie posiadać. To jest wagon, e, który jeździł w takich barwach przed kilkunastoma laty. Ktoś mi po prostu go zaoferował, żebym kupił, bo mu w jakiś sposób zbywał. Ok, zgodziłem się, ten jeden wagon mam. Samego zestawu nie posiadam i jakkolwiek trafiałby w moje zainteresowanie, bo to piąta, szósta epoka, ale już aż takiej ambicji nie mam, żeby wszystkie pociągi międzynarodowe jeżdżące przez ostatnie trzydzieści lat przez Polskę, żeby zbierać, co to, to nie. No dobrze, taki wagonik. Może jeszcze tutaj odczytam e, jakiego typu, odczytam albo i nie odczytam, odczytam e, B M Z. Wagon jakże podobny do tych w malowaniu kolei austriackich. Y B B. O, źle go włożyłem do pudełka zresztą. Jak widzicie, firma acme z reguły daje folię, wkłada te modele, modele dodatkowo w folii. Tutaj gdzieś ta folia mi zginęła albo jej nigdy nie otrzymałem. E, tego właśnie nie wiem. Będę musiał coś zastępczo wymyśleć, bo to tak nie może być, żeby to opierało się o styropian. Coś wymyślę, ale to e, potem. Dobrze, ten wagon chowam i pokazuję Wam e, kolejny. Może po kolei tutaj, tak jak są, będę otwierał te pudełka. Wagon drugiej klasy.
Model pięćdziesiąt dwa dziewięć siedem jeden i tutaj, co prawda jest po włosku, ale ja się, ja jestem w stanie to zrozumieć, wy zapewne też. Wagon typu Y. Tak, to jest Y wydany przez firmę acme drugiej klasy serii B P E E, epoka piąta szósta i rzeczywiście epoka piąta szósta. W szóstej epoce, jak interesowałem się i biegałem z aparatem przy torach, to w Warszawie właśnie tego typu wagony z logo I N G L I S fotografowałem w Warszawie. Na sto procent mam zdjęcia Comeniusa albo Porty Morawicy właśnie z tego typu wagonami w składzie. Nie pamiętam, czy to dwójka, czy jedynka. W każdym bądź razie ja mam parkę tych wagonów. To jest B P E E dwójka, to co już mówiłem, i A P E E wagon pierwszej klasy. O, takie sztuki. Nie wiem, czy firma acme ostatnio nie wydała również reedycji tych wagonów, bo one dosyć często są do spotkania na eBayu czy w sklepach internetowych. Już to malowanie nie jest tak atrakcyjne, no bo co? No bo już go zniknęło z torów. Jeszcze dwa, trzy czy cztery lata temu było widoczne, jak sam fotografowałem, ale od pewnego czasu na czeskich torach i w państwach sąsiadujących królują niepodzielnie wagony w prześlicznym malowaniu Najbert. I tu przykład takiego wagonu. Wagon drugiej klasy B M E E, już nie Y, już to jest Z. O, już tu patrzę na to pudełko. Zresztą Włosi tak samo to określili. Carrozza tipo Z, druga klasa, prześliczny wagon. To ten. Malowanie Najbert dla wagonów, dla kuszetek i wagonów sypialnych to właśnie taki schemat. Granatowo-biały z tym błękitnym pasem po środku. To jest ewidentnie wagon sypialny. Tam miałem wątpliwości przy wagonach, przy wagonach austriackich. Zresztą samo oznaczenie typu nie pozostawia wątpliwości. To jest W L A B M E E. To jest model o numerze pięćdziesiąt dwa dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Jak widzicie, model gdzieś tam kupiony z niemieckiego sklepu. Pewnie go kupiłem na eBayu i coś mi się kojarzy, że licytowałem go za dużo bardziej słoną cenę jak tu na tych etykietach i zapewne do składu E N Chopin, raczej nie do Porty Morawicy czy, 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 czy Prag, Pragi, bo, bo w tamtych nie widziałem wagonów sypialnych, a widywałem w składzie Chopina. Kolejny zestaw, na ten tutaj czekałem długo. On był wydany ze dwa lata temu, był zapowiedziany i jak zapowiedziało acme, tak go wydało. To jest dwa wagony ze składu Porta Bohemica, jak podobnie brzmi do Porta Morawica. Skład to wagon B M Z i restauracyjny W R M Z. O, proszę bardzo. Takie dwa piękne wagony. Jak widzicie, w tym malowaniu podobnym do sypialnych i kuszetek również wagony restauracyjne Czesi wydają. Kojarzy mi się, że wcześniej były całkowicie białe wagony, też były zestane, wydane w jakimś zestawie przez firmę acme, który jest rozchwytywany, poszukiwany na eBayu. Tak to jest z wagonami acme. Firma wydaje sporo takich zestawów, raczej stosunkowo niskich nakładach. Pięknie wydane wagony, które później są rozchwytywane przez kolekcjonerów. Ja parę sztuk mam, zresztą nie tylko czeskiego zarządu. Dobra, to wagony firmy acme na bok. Kolejna do prezentacji to tutaj tak patrzę alfabetycznie, będzie chyba firma L S Models. O, proszę bardzo. I tutaj mam cztery wagony. W zasadzie potrzebny był mi jeden, dwa, ale e, jak śledziłem e, skład e, Kiepury i to raczej nie na polskich odcinkach, w którymś tam latach zaczęły się pojawiać wagony sypialne w bardzo charakterystycznym malowaniu, bardzo ładnym, w pięknej serii z tutaj wizerunkami, z konturami miast i z tutaj też z takimi, z takim logo, symbolem właśnie wielkiego wozu, gwiazdozbioru Wielki Wóz, czy też Wielka Niedźwiedzica. Wagony sypialne W L A P M Z. W zasadzie wszystkie ze sobą identyczne, ale razem tworzącą, Czesi tak pomalowali swoje wagony i modele pięknie się prezentują, stąd same dla siebie bardzo chętnie kupowałem. Dostępne były w polskich sklepach na początku w stosunkowo wysokich cenach. Później, jako że nie cieszyły się zbytnią jakąś tam popularnością wśród kolekcjonerów, każdy ktoś tam sobie kupił jeden, dwa wagony, to były wagony drogie, stąd w sklepach zalegały, później były przeceniane. Nawet mi się kojarzy, że w granicach dwustu czy poniżej dwustu złotych udawało się mi je kupić. I ja mam takich sztuk cztery.
A jeszcze spójrzcie, jak to w przypadku firmy L S Models, tych części do montażu jest naprawdę cała masa. Mam cztery z czterema miastami. Telc, czy tam Telcz, nie wiem jak się to czyta, chyba raczej Telcz, to jest wagon, on, model o numerze cztery osiem zero czterdzieści trzy, epoka piąta B według L S Models. Dalej e, będzie e, Zdar nad Sazawą. Nie wiem jak po polsku brzmi nazwa e, tego miasta, może jest jakiś polski odpowiednik. O, tak wygląda. Logo tutaj wielkiej, wielkiego wozu to samo, kontur miasta inny. Może wyjmę ten chociaż jeden wagon, żeby zobaczyć jak wygląda z drugiej strony. Tak wygląda symetrycznie. O. To było to. Tutaj zobaczcie jaka pierwotna cena, siedemdziesiąt dwa euro za taki wagon. Słono. Kolejny wagon to będzie miasto Holaszowice. O, tak wygląda. I to będzie model o numerze czterdzieści osiem zero czterdzieści jeden. I ostatni tutaj firmy L S Models, Lednice Valtice. Także takie cztery sztuki posiadam. Firma L S Models wydała ich, e, zdaje się, więcej, ale już nie miałem ambicji ani ciśnienia, żeby posiadać e, wszystkie. I ty, teraz bardzo płynnie, <coughs> przepraszam, przejdę do e, kolejnej firmy na literę R. E, fajnie się składa, bo to jest wagon dokładnie z tej samej serii. Wagon e, również W L A P M Z, e, wagon e, z logo miasta e, z Pragą. E, I tutaj widzimy, e, proszę bardzo, e, zarys, zdaje się, katedry w Pradze. Co jeszcze? Dlaczego kupiłem ten wagon? Miałem już wystarczająco tych L S Models, ale tyle słyszałem na temat jakości produktów firmy Railtop Model, że stwierdziłem, że przynajmniej jedną sztukę muszę mieć, żeby to zobaczyć. Firma już nie istnieje. Była to firma szwajcarska. Tu widzicie na tej ulotce. I proszę bardzo, tak to wygląda.
Nie wiem, czy później nie było tak, że dokładnie z tych samych form wagony były wydawane przez firmę L S Models. Nie znam się na tyle na rynku, na historii, zawiłościach tych firm modelarskich. Bardzo możliwe właśnie, że tak było, mam takie podejrzenie, a może gdzieś to nawet przeczytałem. W każdym bądź razie chciałem mieć jedną sztukę, to kupiłem. To jest model o numerze trzydzieści pięć pięćset jedenaście. I coś mi się znowu kojarzy, że firma Railtop Model wydawała, wydała właśnie swoją serię tego typu wagonów, która została później powtórzona przez L S Models. Tak mi się wydaje, bo, bo wydaje mi się, że widziałem właśnie ten wagon Pracha innego producenta, ale tu przyznaję, że pewny nie jestem. Dobrze, litera R to kolejny producent, producent z Austrii, sąsiadujący z Czechami, producent, który wydaje również bardzo dużo wagonów, wagonów modeli czeskich, no to jest zrozumiałe. Jako pierwszy Wam pokażę wagon, model o numerze sześćdziesiąt cztery osiemset trzydzieści sześć. To jest wagon ewidentnie z piątej epoki i to chyba nawet wczesnej. Jest to Y wagon B. Nie wiem, czy to nie, to jest chyba właśnie znany i nam wydawany również dla nas wagon typu Bautzen. I już teraz ja w tym momencie nie pamiętam tej różnicy, czy jest wnęka pod poręczami, to jest Bautzen, czy to jest Görlitz. Wagony te, modele te są opisywane na ogół przez producentów jako Y B siedemdziesiąt i może przy tym pojęciu pozostańmy. Kupiłem ten wagon znowu, bo nadarzyła się okazja, kupienie za stosunkowo niewielkie pieniądze, a z myślą, że może gdzieś do jakiegoś składu wykorzystam i być może nawet ten wagon jeździł. To przy okazji. Natomiast świadomie kupiłem tę, tą serię trzech wagonów. Wagon pierwszej klasy, drugiej klasy i łamaniec. Wagon łamaniec serii A B M Z, drugiej klasy B M Z i to są dwa wagony drugiej klasy, tutaj nie ma pierwszej klasy, oba B M Z. I to są modele odpowiednio o numerach sześćdziesiąt cztery sześć cztery trzy, końcówka cztery pięć i tam chyba cztery cztery. Dokładnie. Tu poprawię sobie ten wagon, ten jeden wyjmę, żeby pokazać. Kupiłem te wagony oczywiście do składu. Co prawda niekoniecznie tych typów jeździły, ale przecież W tym malowaniu Najbert zrobiłem sporo filmów, prosiliście mnie o filmy. W tym malowaniu sporo wagonów jeździło po Polsce. Co roku jeżdżą w pociągach wakacyjnych, co roku P K P Intercity ma braki taborowe i pożycza wagony z Czech. Nie wiem, czy pokazywałem te wagony w unboxingu, ale zwróćcie tutaj uwagę, że firma Roco taka uważana i tak dalej, och, ach, jakie to nie robi modele. Tu proszę bardzo, też mamy odwalone tak naprawdę taką popelinę. Zobaczcie, te rzeczy, które powinny być jakoś odwzorowane, są po prostu namalowane na pudle wagonów. O, po prostu. Także firma, firma Roco też idealna nie jest. Patrzę na wnętrze, siedzenia są na szczęście kolorowe. No i dobrze, tak wyglądają te trzy wagony. Coś mi tutaj ten wagon krzywo leży. Czyżby coś tu pod spodem było? A tak, pod, pod tą wytłoczką przesunęły się te woreczki z częściami. Muszę to wyjąć i zrobić z tym porządek. Nie wiem, dlaczego są aż dwa, ale niech będzie. Poprawimy to. Znowu się przesunęły. Teraz jest chyba dobrze. Ok. Jest dobrze, tak, jest dobrze. Jedna folia. Druga folia, która zleciała na podłogę. Wagon do plastiku, tak, już w tym momencie nie wystaje. O ile te opakowania firmy Roco całkiem są fajne, dla, jak są niewielkie, dla wagonów towarowych, to o tyle dla wagonów osobowych nie są już najszczęśliwsze. To wieczko jest zbyt luźne, lata sobie zbyt swobodnie i już mi się ze dwa, trzy razy zdarzyło, że gdzieś tam mi się wymknęło ręki i wagon się wysypał, także uważajcie. Dobra, wagony firmy Roco na bok. Wychodzi mi długi dzisiaj odcinek. Kolejny, znowu starszy wagon, tak jak ten firmy Roco, wagon Sachsen Modele serii B C. Kupiłem ze względu na barwy, gdzieś tam wypatrzyłem na eBayu czy na Allegro. No i go mam. Znowu Y B siedemdziesiąt, znowu, znowu charakterystyczny Bautzen Görlitz. Tu już te wnęki pod poręczami mamy i zwróćcie uwagę, że całkiem przyzwoicie ten wagon jeszcze e, wygląda. Poręcze są dużo delikatniejsze od tych firmy Roco. To może Wam tu pokażę dla porównania.
O, przyjrzyjcie się. W przypadku firmy Roco są grube, takie plastikowe. E, tutaj są we wnękach dużo e, delikatniejsze. O, to taka ciekawostka. Piję tutaj troszeczkę do tego Roco, bo tak jak naprawdę e, przez wiele osób jest to wywyższana firma, moim zdaniem bardzo często mm, niesłusznie. Owszem, ona górowała wtedy, kiedy od Piko mieliśmy starego typu e, modele jeszcze przed czasami e, S M czterdzieści dwa, ale od pewnego momentu dla mnie Roco wcale nie jest synonimem jakości. Owszem, Husarz jeszcze jest porządną lokomotywą, Vectron wydaje się wydany lepiej, ale to już nie jest tak, że bezkrytycznie wszystko bym tej firmy kupił, bo ona jest super i tak dalej. Nie. Roco absolutnie, zwłaszcza w porównaniu do takich firm jak Brawa, czy L S Models, czy Acme, to e, stoi z jakością bardzo daleko. Dalej, e, to tyle w tej dygresji o Roco. E, firma Tillig już na sam koniec. E, trzy wagony, znowu e, malowanie Najbert, ale uwaga, jest to e, Y e, pierwszej klasy, e, A E E. Nawet nie wiem, czy jest, mam nadzieję, że jest poprawny, nawet tego nie wiem. Kupiłem do pociągów wakacyjnych i tak dalej. E, tutaj mamy drugiej klasy. Co to jest? Ja sobie przeczytam. E, Liegewagen zweite Klasse, oczywiście Y, szósta epoka, seria B C. Już zamykam pudełko. Nie brnę dalej tłumacząc, co to za wagon. I wagon tutaj zdaje się e, pocztowy, chyba pocztowy, seria B D S, pocztowy bagażowy. Zawsze mam problemy z rozróżnieniem tych e, wagonów, nie znam się na tyle. E, według etykiety R C Wagen, czyli Reisezug Wagen, <laughs> po prostu pociąg, wagon pasażerski typ Y B siedemdziesiąt. O, oczywiście widzimy, jak jest skutecznie przebudowany ze zwykłego wagonu pasażerskiego. Dobrze, nie brnę w ten temat. Wagon też kupiony przy okazji, bo trafiła się, trafiła się okazja, gdzieś tam widziałem, ktoś sprzedawał, no to czemu nie? O, i tak wyglądają moje wagony w oznaczeniach C D. Jak widzicie, są między nimi dwie, trzy starsze sztuki właśnie w tym schemacie malowania zielono-kremowym i niebiesko-kremowym. To były te Roco Sachsen modele. Są też późniejsze z piątej epoki czerwono, czerwono-białe, parę sztuk mam i oczywiście to najnowsze Najbert, tych mam chyba najwięcej. Po drodze jeszcze te specjalne malowania wagonów sypialnych. No, razem trochę, trochę tego jest. I tyle z tej prezentacji. Mam nadzieję, że za dużo głupot tutaj nie nagadałem. Wynikają oczywiście one z mojej niewiedzy. Nie jestem specjalistą od taboru. Lubię modele. Co wiem, to, to starałem się w jakiś tam sposób opowiedzieć. Za wszystkie błędy przepraszam. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. I tak jak już wspominałem, to chyba będzie literka D, a może bardziej N. Dobrze, dziękuję za obejrzenie. Żegnam się z Wami. Cześć.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.